No właśnie, drogie dzieci, już niedługo północ, trzeba się kłaść do łóżek. Chyba że chcecie jeszcze jedną opowieść. No to słuchajcie uważnie. W pokoju unosi się zapach domowej babki. Wiewiórka przy ognisku grzeje zamarznięte łapki. Pierwsze płatki śniegu przynoszą nam zimę, a ja wjeżdżam ci na house z chujem twardym jak He-Man. Wszyscy uderzyli w kimę, północ na zegarkach. Mam kostium Mikołaja plus czarna kominiarka. Zgarniam wszystko, co szybko się sprzeda. W dziedzinie niszczenia świąt mam pierdolony medal. Jestem jak Jedi, niewidzialny jak Ghost Dog. Otwarcie z zewnątrz okna jest rzeczą banalnie prostą. Zajmę się twoją siostrą po cichu w stylu Bonda, bo w świetle księżyca bardzo ponętnie wygląda. Moje jądra zamiast spermy produkują trotyl. Brandzluję się dwa razy, wąchając jej zgrabne stopy. Jestem fetyszystą kopyt, mam niewybredny gust. Wyrucham wszystko, co ma cycki i puls. Wiecie już, że złe dzieci czeka kara. Włamuję się przez taras, przychodzę po haracz. To co z chat wypierdalam, znajdziesz na ruskich bazarach. A w sypialni twoich starych wyjmuję aparat. Twoja stara jak na jej wiek? Serio propsy, samego rana znajdziesz ją na stronie Roxy. Tak, żeby młodzi chłopcy zaraz po szkolnych zajęciach mogli w domowym zaciszu trzepać kitę na jej zdjęcia. W te święta twój tata wyruszy w krótki rejs. Do kapcia przy łóżku wkładam mu igłę z AIDS. Mój człowiek Norman Bates, bez uczuć jak robot. Najebani z mikserem plądrują chatę obok. Teraz zajmę się tobą, siadam ci na mordę, tak żeby poczęstować przetrawionym tortem. Wycieram dupę w kołdrę, podcinam gardło, wyrzucam przez okno zwłoki zawinięte w prześcieradło. Rano znajdzie cię miejski cieć ściśnięty w dupę kablem podłączającym sieć. Będziesz mieć krótki liścik wsunięty do rąk. Tak kończy każdy hejter. Wesołych świąt!
Merry Christmas! And go fuck yourself.